Witam panie i panów, witam cały internet. Um, w internecie rośnie teraz popularność na taki challenge, nazywa się, yy, nie wiem, Summon Charlie Challenge, coś takiego, nie wiem. W każdym razie, <clears throat> o co chodzi? Chodzi o przywołanie jakiegoś yy, demona, który zwie się Charlie. Yy, bardzo ładne imię jak na demona, w każdym razie. O co chodzi właśnie? Musimy narysować y, takie gówno. Dobra, trochę krzywo, ale chuj z tym. Yy, I musimy tu napisać tak, tak, nie, nie. Więc yy, napiszemy... Yy, yy, mhm. Okej. I... O. Dobra. Widać wszystko, widać. Dobra. I teraz co robimy? Bierzemy jeden ołówek i kładziemy tutaj. Jak. I bierzemy drugi ołówek i kładziemy go na tym ołówku. Yy, o, hopsia. Yy, o, jest. Idealnie. I teraz ja wam kurwa pokażę, jakimi jesteście idiotami. Dobra. To zaczynamy. Dobra. Yy, żeby ten, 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 wystarczy nawiązać jakiś tam kontakt, cokolwiek. Dobra. Yy, więc Charlie, yy, powiedz mi, mój drogi, czy yy, ten twój cały rytuał to, to jest, to, to jest, to, to jest jedna wielka ściema? O, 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 o kurwa, o kurwa, o kurwa, przechyliło się, dobra. Yy, zresetujmy może, to, to zapytam się drugi raz, nie? A Charlie, a powiedz mi, mój drogi, czy to, czy to w ogóle jest jakaś, jakaś prawda, czy w ogóle to, co, to, co mówią o tym wszystkim... A czekaj, nie, jeszcze, jeszcze nie ten. Yy. A, hopsia, równiosia. To jest prawda w ogóle to, co mówią, że to działa, czy coś? O kurwa! Ja pierdolę, to kurwa działa! Dobra, ostatnie pytanie i się rozłączam, że tak powiem. A więc ostatnie pytanie brzmi: Charlie, czy jesteś gejem?
O kurwa, to działa, ja pierdolę. Yy, I dlaczego jesteście, jesteście takimi pierdolonymi idiotami? Patrzcie. <clears throat> Jest sobie ołówek, jest drugi ołówek, nie? Proszę. Yy, ten, tym, tym. I teraz proszę bardzo. Chucham w jedną stronę. Mocno chuchnąłem, tak? Było słychać? Na pewno było słychać. I wy jesteście takimi pierdolonymi idiotami, że myślicie, że jak, że jak sobie zrobię delikatnie o, to to kurwa ja się nie domyślę, że ktoś kurwa chuchnął, no. A przede wszystkim, jeżeli wam nawet przypadkiem to wyjdzie, to, to tylko przez to, że z waszej śmierdzącej japy wyleci takie, takie bo się boicie, bo jesteście obsrani i dmuchacie w to no i macie kurwa swojego Charliego. Według rytuału powinno się, nie wiem, chyba złamać te ołówki czy coś, nie wiem, nie, nie rozumiem kurwa, bo nie ma żadnego rytuału. Yy, dziękuję bardzo, to była bardzo miła rozmowa z panem Charlim i mam nadzieję, że opamiętacie się kurwa. Yy, pozdrawiam bardzo yy, hajsowników, yy, gdzie banda idiotów wierzy właśnie w to, to, to i głównie im dedykuję ten filmik, jako że wkurwiło mnie to, że, że te barany w to wierzą. Yy, pozderki.